Od 2011 roku jestem na Ukrainie. Od 2012 pracuję w Berdyczowie, w naszym sanktuarium. Jestem obecnie proboszczem i kustoszem Sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej. Sanktuarium nosi nazwę pełną Narodowe Wszeukraińskie Sanktuarium Matki Bożej Berdyczowskiej. Przybyłem z Polski po kilkunastu latach pracy kapłańskiej. Jestem karmelitą bosym. Karmelici bosi przybyli na Ukrainę dosyć wcześnie, można powiedzieć krótko po dokonanej przez świętą Teresę od Jezusa i świętego Jana od Krzyża reformie naszego zakonu. W zeszłym roku obchodziliśmy 450-lecie naszej reformy naszego zakonu. 450 lat od powstania pierwszej wspólnoty, pierwszego klasztoru naszego zakonu zreformowanego karmelitów, którzy otrzymali jeszcze przymiotnik właśnie bosi. Na Ukrainę do Berdyczowa karmelici przybyli w 1630 roku na zaproszenie wojewody kijowskiego Janusza Tyszkiewicza, który zawdzięczając cudowne ocalenie z rąk Tatarów Matce Bożej i modlitwie właśnie zakonników karmelitańskich zechciał przeznaczyć swoje dobra będące w Berdyczowie na zbudowanie klasztoru dla karmelitów bosych i kościoła dla Matki Bożej, w której została umieszczona ikona pochodząca z dóbr właśnie tegoż magnata, wojewody kijowskiego. Ta ikona, ten obraz wkrótce zasłynął wieloma łaskami, które Bóg przez wstawiennictwo Matki Bożej udzielał wiernym. Jak wszyscy wiemy, te ziemie ukraińskie nieustannie były Były dotykane różnymi zawieruchami wojennymi, najazdami tatarskimi, powstaniami kozackimi, wojnami licznymi. W takich właśnie zawieruchach również, można powiedzieć, klasztor uczestniczył, to znaczy był ofiarą niekiedy, niekiedy był bastionem, z jakiego właśnie bronili się Polacy przeciwko na przykład nawale rosyjskiego wojska podczas Konfederacji Barskiej. Dzisiejszy wygląd architektoniczny naszego kościoła zawdzięczamy architektowi Janowi de Witte i pochodzi on z 1754 roku. Obraz Matki Bożej słynął w całej dawnej Rzeczpospolitej. Promieniowało to sanktuarium, podobnie jak dwa inne wielkie sanktuaria w Rzeczpospolitej, w Ostrej Bramie i w Częstochowie. Niestety z powodu rozbiorów i późniejszych też powstań przeciwko władzy carskiej klasztor został w 1866 roku skasowany. Kościół funkcjonował jako parafialny, a w 1918, gdy Polska odzyskała niepodległość, również karmelitanki bose bardzo naciskały na to, aby tutaj karmelici bosi również powrócili do Berdyczowa. Udało się to na kilka lat, aż do 1926 roku, kiedy już radziecka władza zupełnie skasowała obecność duchowieństwa i karmelitów bosych tutaj w Berdyczowie. Umarł wówczas ostatni karmelita bosy, Terezjusz Sztobryn. I od 1926 roku aż do 1991 roku klasztor, zabudowania klasztoru, które podczas wojny jeszcze ucierpiały bardzo znacznie, został zniszczony, kościół spalony, klasztor zupełnie zniszczony. Te zabudowania pozostawały albo w rękach władzy radzieckiej, przeznaczone początkowo na muzeum ateistyczne, dolny kościół przeznaczony na kino. Po wojnie, gdy klasztor był zniszczony i górny kościół pozostawał w ruinie, a w dolnym kościele z czasem urządzono salę gimnastyczną, natomiast w odbudowanych pomieszczeniach klasztoru umieszczono szkołę muzyczną i plastyczną, która funkcjonuje do dzisiaj. W 1991 roku, kiedy Ukraina uzyskała niepodległość, również Również religia, zwłaszcza chrześcijaństwo, zwłaszcza Kościół katolicki, znowu odzyskał możliwość funkcjonowania. Ludzie wierni zaczynali upominać razem z kapłanami, zaczęli upominać się o obiekty sakralne. Tutaj w Berdyczowie funkcjonowała wspólnota dzięki bohaterskiej służbie kapłanów o wdzięcznym dla Polaków nazwisku Mickiewiczowie, Ambroży i Bernard, ksiądz Ambroży i ksiądz Bernard tutaj podtrzymywali wiarę w Berdyczowie, nieopodal w kaplicy na ulicy Czudnowskiej. Na zaproszenie właśnie tychże księży powrócili do Berdyczowa karmelici bosi. Przyszli tutaj młodzi ludzie, młodzi kapłani. Początkowo pierwszym z nich był ojciec Serafin, taki charyzmatyczny, można powiedzieć, z charyzmatyczną osobowością ojciec. Do niego dołączyli później inni młodzi kapłani, którzy tutaj w takich bardzo trudnych warunkach administracyjnych, materialnych, ale wsparci wielką miłością, wielką życzliwością wiernych rozpoczęli odbudowę kościoła i również służbę wspólnocie wiernych. Jest to znaczące, że ta wspólnota już właśnie istniała. Zawsze, gdy tutaj oprowadzamy odwiedzających pielgrzymów po naszym sanktuarium, właśnie podkreślamy, że nasi bracia, gdy wrócili do Berdyczowa, zastali sanktuarium od tej strony materialnej w ruinie, ale sanktuarium dusz ludzkich właśnie kwitnące dzięki właśnie tej postawie księży i tych, którzy mieli odwagę pośród prześladowań, w tym czasie pogardy dla religii, dla chrześcijaństwa, potrafili tą wiarę w swoim sercu i w praktyce też ustrzec. Wkrótce do naszych braci, do ich pracy przyłączyły się również siostry ze Zgromadzenia Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, które, można powiedzieć, od samego początku pracy naszych współbraci karmelitów bosych również wspierały swoją posługą tutejszą wspólnotę, tą wspólnotę wiernych i wspólnotę kapłanów. To gdy patrzymy z perspektywy czasu na te wszystkie wydarzenia, na poszczególne osoby, to można dostrzec taką właśnie nitkę, złotą nitkę opatrzności Bożej, jaka posłała takie, a nie inne osoby z takim, a nie innym charakterem, z taką dozą odwagi, która była potrzebna na każdym kroku, można powiedzieć tutaj, aby pracować, aby Nie popaść w jakieś przygnębienie z powodu warunków, czasem z powodu trudności, które zwłaszcza na tym poziomie administracyjnym nieustannie napotykali. Tak jak wspomniałem na początku, ja jestem stosunkowo niedawno, od zaledwie 8 lat na Ukrainie, w tym od 7 lat w Berdyczowie. I od razu, gdy przybyłem tutaj, to zauważałem właśnie tą piękną współpracę między karmelitami bosymi i siostrami Terezjankami. Łączy nas oczywiście wspólna duchowość poprzez świętą Teresę od Dzieciątka Jezus. Myślę, że również nie jest to obojętne dla tejże współpracy. W wielu takich momentach, jeśli chodzi o wrażliwość na liturgię, na modlitwę, to widać, że we współpracy z siostrami właśnie ta nitka porozumienia bardzo, bardzo łatwo się pojawia.